Zbliżał się dzień, w którym mieliśmy wylecieć z Polski. Wciąż nie pogodziłem się z tym, że zabiłem człowieka. Często zacząłem odwiedzać bar i ograniczyłem spotkania z Izą. Niszczyło mnie to. Na dodatek nie potrafiłem wyrzucić gazety. Wojna dealerów pociągnęła za sobą śmierć trzech osób. Wujek nie był zadowolony. Wszystko się we mnie gotowało, wkurwiałem się o nic, dlatego czułem, że nie mam już nic do stracenia. Pojechałem do Izy. Co się ostatnio z tobą dzieje, człowieku? Martwię się, nie dzwonisz, nie odwiedzasz mnie, nie mogę cię złapać w domu. Co jest? Spytała. Chodzi o pracę. Znowu uwiesiłem wzrok na ziemi. Zwolnili cię? Chciałbym mieć takie lekkie problemy. Nie, okłamałem cię, nie jestem żadnym szoferem, przyznałem się. Co? To skąd masz pieniądze? Pytała. Jestem doręczycielem, powiedziałem. O mamo, ważne, że ci płacą, tak? Co z tego, że roznosisz paczki czy listy? Nie, źle zrozumiałaś. Nie jestem listonoszem. Doręczycielem nielegalnych rzeczy. Narkotyki. Co? Wystraszyłem się jej spojrzenia. Jakby chciała mnie zabić. Ciekawe, jak ja wyglądałem, gdy stałem przed tamtym facetem. Pozwól, że ci to lepiej wytłumaczę. Próbowałem z tego wybrnąć. No, <laughs> na nic innego nie liczę. Stanowczo powiedziała. Po pierwsze, nie biorę. Odetchnęła z ulgą. Po drugie, nie mam kłopotów z prawem. Ale? Zapytała. Ale ta praca jest bardzo niebezpieczna. Masz na myśli tą gazetę sprzed dwóch tygodni? Wojna dealerów? Spytała. Tak, odpowiedziałem. Brałeś w tym udział? Zaczęła się robić podejrzliwa. Ale musiałem się przyznać. Tak, odpowiedziałem. O Boże, nie mów, że ty... Nie, nie wierzę. Jej oczy zaczęły zalewać łzy. Powolnym ruchem wyciągnąłem rękę, by wytrzeć jej policzki. Nie dotykaj mnie, wynoś się stąd, krzyczała. Iza, próbowałem ją uspokoić. Wypierdalaj, krzyknęła. Szybkim krokiem szła w kierunku swojej klatki schodowej. Gdy tylko wykrzyczałem jej imię jeszcze raz, pokazała mi środkowy palec. Nawet się nie odwróciła. Pojechałem pod blok, zaparkowałem samochód na parkingu i zadzwoniłem z budki telefonicznej do Pawła. Cześć, to ja. Wyjdziesz ze mną wychylić co nieco?
Tam, gdzie zwykle? Spytał. Ta, odpowiedziałem. Będę za dwadzieścia minut. Znowu się upodlę alkoholem. Wstyd. Muszę czymś zająć swoje myśli. Koło drugiej w nocy wróciłem do domu. Średnio wstawiony. Bywało ze mną gorzej. Wiedziałem, co się dzieje wokół mnie. Obudziłem wujka. Dobre pięćdziesiąt minut rozmawialiśmy o tym. Mówił, że takie uciekanie od tego nie jest rozwiązaniem. Trafił mnie szlag. Czułem, że podjąłem szereg niesłusznych decyzji. Zmęczony tą całą sytuacją poszedłem spać. Nazajutrz? Koło dwunastej obudził mnie dzwonek do drzwi. Byłem sam w domu. Otworzyłem drzwi i nie wierzyłem własnym oczom. Zrobiło mi się biało. Nie spodziewałem się, że to będzie Iza. Jesteś sam? Spytała. Tak. Wpuściłem ją do mieszkania. Chciałem cię przeprosić za wczoraj, za to, że byłem taka ostra. Jesteś w rozsypce, ale ja wolałam myśleć o tym, kim to ty nie jesteś, wytłumaczyła. Nie dziwię ci się, że tak zareagowałaś, skarbie. Uśmiechnęła się niewinnie. Razem przez to przejdziemy. Słyszysz? Nieważne skąd masz pieniądze, nieważne czy jesteś mordercą czy nie. Kocham cię, bo wiem, że gdzieś tam wewnątrz ciebie jest to osoba, która płonie emocjami. Czasami dobrze jest mieć taką stalową powłokę, która oddziela i chroni przed światem. Zacząłem milczeć i myśleć nad tym, co powiedziała. Patrzyła na mnie i oczekiwała odpowiedzi. Coś w tym jest, powiedziałem. Nie jesteś zła? Zapytałem. Pewnie, że jestem zła, aż krzyknęła, bo muszę się pogodzić z tym, że kocham bandytę. Ale mimo złości pocałowała mnie. Aż się pogubiłem i nie zrozumiałem, o co już tutaj chodzi. Mimo, mimo to nie zamierzałem tego roztrząsać. Masz wiarę, że zostało już tylko kilka dni, gdy wlecimy do Ameryki? Ze śmiechem odpowiedziała. No jakoś też nie mogę w to uwierzyć. Nagle spoważniała. Ale Radek, powiedz mi jedno. Naprawdę będziesz tam studiował, czy zajmował się tym, czym tutaj? Miałem plan studiować, ale ostatnimi czasy odrzucam te myśli. Tak w ogóle to co chce Paweł robić? Spytała mnie. On? On chce iść tam do wojska. Odpowiedziałem. Do wojska? To jest jego amerykański sen? Chyba tak, odpowiedziałem. I co teraz? Kim zostanę? Serio poświęcę swoje życie dla tej roboty? A Paweł? Idzie do wojska, żeby potem szkolić moich ludzi. Gdzie to mnie zaprowadzi? Boję się, że Iza nie wytrzyma tego wszystkiego i odejdzie ode mnie. Nie chciałbym tego.
Kocha zabójcę. To naprawdę brudna sprawa. Dziwi mnie to, że chce iść ze mną, kiedy ta droga prowadzi do prawdziwego chaosu i wiecznego strachu. Może i faktycznie jakoś dam radę? Pożyjemy, zobaczymy. Póki co muszę wziąć się w garść po tym morderstwie. Muszę do tego przywyknąć. Listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Paweł nie żartował. Poszedł do wojska. Iza zaczęła edukację, kierunek medycyna. Podziwiałem ją, że miała taką głowę do biologii. Natomiast ja nie poszedłem dalej z nauką. Wujek zapoznał mnie z jego szefem. Ciepło zostałem przyjęty. Zafundowano nam mieszkanie dla naszej trójki, ale póki co mieszkam tam tylko z Izą, bo Paweł jest na szkoleniu. Pan Morello miał plan przyciągnięcia czarnuchów na swoją stronę. Mimo całej tej walki rasistowskiej widział w nich sporo zysku i siły. Prowadził ryzykowne spotkania, ale najciekawiej potoczyło się to w Compton. Gang Bloods mieliśmy po swojej stronie. Interesy szły w jak najlepszym kierunku. W końcu ustalono umowę między głowami co do działalności na terenie L A. Jeden z nas i jeden z tamtych. Tak zyskałem czarnego partnera. Całkowicie pozytywnie popierdolony człowiek. <laughs> Wciąż jak o nim myślę, chcę mi się śmiać, ale z jednej strony mam się czego bać w końcu. W ciągu kilku sekund z klauna potrafi zrobić z siebie maszynę do zabijania. Wystarczy, że ktoś go wystawi do wiatru lub da trochę za mało towaru albo za mało pieniędzy. To z pozytywnych myśli co do przyszłości w ciągu sekundy zamienia, zamienia je w prawdziwy terror. Taki już jest. Andrzej. Andrew Jackson. Mówili na niego Rapid. Szybkostrzelny. Miał piękną dziewczynę, Tamarę i śliczną córeczkę Sarę. Były dla niego całym światem, dlatego we dwoje postanowiliśmy traktować się jak bracia, bo oboje mieliśmy swoje piękne światy, których nie chcieliśmy stracić, ze względu na interesy. Pamiętam ten dzień, gdy mieliśmy opchnąć siedem kilo koki. Co tam, bracie? Gotowy opchnąć towar tym białym cipkom? Spytał mnie. Białym cipkom? Odpowiedziałem. <laughs> Tia. Jak inaczej nazwać pedała w różowej koszuli i białych spodniach, z całą obstawą wdupczonej goryli przez ojców. Białe cipki. Widziałeś tą fotografię? Tak. No to kurwa. O czym my rozmawiamy? Ci pensje i tyle. Nabijał się Rapid. Skup się na zadaniu, to w końcu <laughs> siedem jebanych opakowań z witaminą C, odpowiedziałem. Zawsze jestem skupiony. Był pewny siebie. Prawie jak ja. To dobrze, cieszyłem się z tego. Tą robotę traktuję tak, jakbym miał zadowolić moją panią, odpowiedział Rapid. Rapid, nie mogę się przez ciebie skupić. <laughs> Zacząłem się śmiać. On też. Idą.
Ty jesteś Kruk? Zapy- zapytał pewny siebie dość zwyczajnym tonem głosu. Dość wysoki facet, jakieś sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Brązowe włosy, piwne oczy, blizna na prawym łuku brwiowym, mocno opalony. Nie siał jakiegoś szczególnego strachu, gdy się na niego patrzyło. Jego napakowane przydupasy też nie robiły wrażenia. Tak, to ja, odpowiedziałem. Macie jejo? Spojrzałem na niego. Tak, mamy, odpowiedziałem. Chcę zobaczyć. Czy on myśli, że jestem głupi? Tak jak ja chcę zobaczyć pieniądze, powiedziałem. Wkurzył się i pstryknął palcem. W tej walizce jest pięćdziesiąt tysięcy dolarów. W tej samej chwili jeden z jego przydupasów przyniósł walizkę. Chyba sobie ze mnie jaja robisz. Chyba ochujałeś, że na tyle pieniędzy sprzedam ci tyle witaminy. Pozostałe osiem walizek jest w pobliżu. Spojrzałem na niego i na Rapida. Moje trzy skrzynie też są w pobliżu. Znowu się zdenerwował. Trzy? Nie taka była umowa lachociągu. Zaczął po mnie jeździć. Serio myślisz, że za czterysta tysięcy sprzedam ci siedem kilo? <laughs> Tak, właśnie tak. Debil wyciągnął broń, zaraz po tym jego goryle i każdy z nich miał nas na celowniku. Nie ogarniałem sytuacji, bo byłem dosyć wystraszony. Panowie, uspokójmy sytuację. Nie chcemy wojny, chcemy dotrzymać umowy tak, jak się należy. Dołóż jeszcze sto kawałków, a witamina jest twoja, ratował mnie Rapid. Dobrze. Zagwizdał. Po chwili podjechał samochód. W bagażniku były wszystkie walizki. Okej, jedźcie za nami, powiedziałem do nich. Mieliśmy przejechać jakieś trzy kilometry, zanim dotarliśmy do magazynu. Było tam pełno naszych, więc bali się odstawiać cyrki. Rapid, zawołaj Johna i powiedz, że goście czekają na poczęstunek. Powiedziałem. Po chwili przyjechała ciężarówka. W niej jest pełno witaminy. Pokaż mi. Się robi. Otworzyłem drzwi. Wszedłem do środka, po czym odsunąłem pokrywę jednej ze skrzyni i wyciągnąłem paczkę. Wyciągnął nóż. Rozcina. Spróbuj. Powiedział do mnie. Nie, ja nie biorę. Spróbuj, nalegał. Nie biorę swojego towaru, odpowiedziałem mu. To ty spróbuj, zwrócił się do Rapida. On też nie bierze. Stanąłem po stronie Rapida. A ty jego tatuś? Patrzył mi w oczy. Zawołaliśmy jakiegoś dziada. Nikt go nie znał, ale siedział w magazynie. Wciągnął. Dobra, bierzcie ciężarówkę. Wystawcie mamonę i do zobaczenia w przyszłości. Interes poszedł całkiem nieźle. Kiedy wszyscy się pakowaliśmy i mieliśmy odjeżdżać, pojawiła się policja. Tu L A P D, stać! Wjechało siedem radiowozów. Rapid wyciągnął broń i zanim ja zdążyłem zrobić to samo, on już zdążył podziurawić ośmiu ludzi.
Postanowiłem nie łapać za broń i od razu wsiadłem do samochodu. Odpaliłem i z piskiem opon wróciliśmy do rezydencji pana Morello. Jak poszły interesy? Pyta już starym, zachrypniętym głosem szef. Tak jak powinno, odpowiedziałem. Doskonale. Sprawdziliście się oboje, lecz ty, mój chłopcze, dziś dowiodłeś, że faktycznie chcesz być w naszym gronie. Zacznij mi mówić wuju, to znacznie lepsze niż pan. Będę zaszczycony, odpowiedziałem. No, macie walizkę na głowę, a teraz idźcie się zabawić, albo wróćcie do swoich domów, jak tam sobie chcecie. Tak zyskałem pięćdziesiąt tysięcy dolarów za jeden dzień roboty. Tak cholernie opłacalny interes. Na dodatek znacznie polepszyły się relacje między mną a Rapidem. Ej, Raven! <laughs> Co powiesz na to, żebyśmy spiknęli się w jakiejś restauracji z naszymi boginiami? Patrzyłem na Rapida. To dobry pomysł, ale gdzie? Dopiero się przeprowadziłem i nie miałem pojęcia, gdzie co może być. Znam świetną na Rose Garden przy ulicy Martina Luthera Kinga. A to do zobaczenia o dwudziestej. Tak poznałem Izę z Tamarą i Rapidem. Świetnie się dogadywały, od razu zrozumiałem, że będzie, będziemy mieli ze sobą świetny kontakt. Na dodatek bardzo byłem zafascynowany tą restauracją. Bogate wnętrze, miła atmosfera, jakiś jazzowy zespół grający dla publiczności. Całkiem nieźle. Dania wyśmienite. Warto było tam przyjść. Wróciliśmy do domu z Izą koło trzeciej w nocy. Radek, jestem tak cholernie szczęśliwa tutaj. Wszystko się toczy tak jak należy, wspaniali ludzie wokół, ze wszystkimi świetnie się dogaduję, a o Tamarze nie wspomnę, czuję, że będziemy miały świetny kontakt. Tak bardzo ci dziękuję, że mnie zabrałeś ze sobą. Mówiła do mnie. Dobrze wiesz, jak bardzo cię kocham, prawda? Spytałem. Tak, wykrzyknęła. To nie dziękuj mi, skarbie, po prostu miałem cię zabrać ze sobą. Nie wytrzymałbym tutaj bez ciebie. Ten słodki dialog ciągnął się z dobrą godzinę, aż w końcu zakończyliśmy wieczór dobrym seksem i padnięci poszliśmy spać. W sumie już była sobota, dlatego nie przejmowaliśmy się tym, że trzeba wcześnie wstać. Oboje uwielbialiśmy się byczyć cały dzień, dlatego sobota to ten szczególny dzień, w którym zawsze gadamy o wszystkim. To piękne, jak to wszystko się układało. Zapewniłem kobiecie dom, bezpieczeństwo, kupowałem jej ciuchy, których pozazdrościłaby każda kobieta. Prawdziwy amerykański sen. Był coraz bliżej mnie.